Jest to aktualny mistrz Polski z Maciejem Janowskim i Tajem Woffindenem na czele. Gdzieś tam, no na pewno będzie to bardzo ciężkie spotkanie, jak każde inne. Wiadomo, że będziemy się starać, żeby, żeby w końcu coś urwać, ale nie będzie to łatwe.
Żużlowcy Betard Sparty Wrocław rzadko gościli w Ostrowie. Może być dla nich przynajmniej na początku jakaś zagadka z tym torem?
Myślę, że nie. Myślę, że jeszcze kilka lat temu to i Maciej, i Tai Woffinden często tutaj gościli na treningach, więc raczej nie. A poza tym są to w tej klasy zawodnicy, że, że ciężko jest gdzieś tam torem zaskoczyć ich. Ale jest taka możliwość, mam nadzieję, że gdzieś tam chociaż ten początek będą szukali.
Po raz pierwszy chyba w tym sezonie przygotowujesz tak spokojnie, z normalną pogodą i przewidywalną pogodą tor na spotkanie ligowe. To też trochę ułatwia i, i daje jakiś taki spokój?
To się wszystko okaże jutro w praniu. No, no pewnie, że, że możemy spokojnie potrenować. Dzisiaj nie wszyscy, bo juniorzy są na zawodach, ale, ale tutaj możemy potrenować i coś pokombinować, więc to powinno pomóc. Ale mówię, a tak naprawdę to wszystko wyjdzie jutro w praniu na torze.
Problemów nie brakuje, bo kontuzji sporo w zespole. Chyba naj, taka najbardziej obciążająca w tej chwili to kontuzja Matiasa Nielsena. Jego trudno zastąpić w drużynie U dwadzieścia cztery. Tim Sorensen też miewa różne występy, jest walczakiem, ale, ale to czasami za mało na P G E Ekstraligę.
No tak, gdzieś tam Matias był z tej trójki wybijającą się postacią. No ma kontuzję, Filip też ma kontuzję jeszcze niedoleczoną, także musi jechać albo Tim, albo któryś z naszych młodzieżowców. Na chw- też nie możemy z wszystkich korzystać, bo Kuba Poczta nadal jest na, w czasie rehabilitacji po kontuzji. No więc no, tak nam się ten sezon układa i jedziemy to, co możemy i czym mamy.
Juniorzy, którzy jadą dużo w tym tygodniu, jadą całkiem nieźle, wygrali w Krośnie. Też mogą być takim języczkiem uwagi, bo jednak no, Betard Sparta Wrocław ma Kowalskiego, który rzadko kiedy przegrywa wyścigi juniorskie, szczególnie u siebie, no ale będzie na wyjeździe.
Znaczy no Bartek Kowalski jedzie bardzo dobrze, ale wszyscy zapominają o, o Michale Curzytku. On też jest bardzo dobrym juniorem i dużo potrafi, więc y, para młodzieżowa Betardu nie jest mocna, ja, mocna nawet jak na ekstraligowe warunki, także tutaj naszym chłopakom na pewno nie będzie łatwo. Jadą dużo, e, bardzo dużo jadą, bo jadą, jeżdżą po pięć razy w tygodniu, y, ale mam nadzieję, że to gdzieś tam też się przełoży na te korzystniejsze wyniki, że gdzieś y, rozjadą ten stres, jaki, jaki mają z początku sezonu.
Czego można spodziewać się w piątkowy wieczór na Stadionie Miejskim?
Upału.
Dobrego ścigania?
No, myślę, że u nas zawsze jest dobrze, dobre ściganie. <clears throat> Wyścigi zawsze są atrakcyjne i mijanek jest bardzo dużo, więc ściganie się fajne na pewno będzie.